Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Mateusz Cichocki w Widłach Trzech Rzek, a to już mój kolejny film. Kochani, tak jak Wam obiecałem, znajduję się nad Wisłą, tyle że nie przyjechałem tutaj sensu stricte wędkować, a jedynie sobie podsypać miejsce. No i uznałem, że dzisiaj się z Wami przywitam, bo jutro z rana o 4 to będzie jeszcze ciemno, bez sensu biegać z kamerą, także dzień wcześniej zapowiem ten film, a jutro, mam nadzieję, od samego rana zobaczycie fajne wędkowanie. Kochani, nie przedłużam, zachęcam do subskrypcji, do śledzenia mojego kanału, do śledzenia moich mediów społecznościowych, a ja tutaj sobie sypię, biorę się do roboty, no i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało jutro z rana. Miejscówka wygląda tak. Jest to ta sama miejscówka, gdzie wędkowałem z wiosny, tyle że wtedy poziom wody był gdzieś dotąd, a teraz opadł o dobre 2 metry. No i zobaczymy, jak to będzie. Przy takiej niżówce niestety ryby lubią żerować bardziej w nocy niż w dzień, ale może jakiś leszczyk się skusi, także trzeba próbować, tym bardziej, że jest wolne, nie ma co siedzieć w domu. Przytargałem też ze sobą zanętę, aby rozrobić sobie ją dzień wcześniej, bo uważam, że po prostu szkoda czasu i rozrabiać zanęty gdzieś o 4 po ciemku nad rzeką. Także rozrobię sobie ją dzisiaj i zobaczymy, czy jutro będzie jeszcze dobra. Znaczy nie no, będzie dobra, będzie dobra na 100%, tylko po prostu szkoda czasu, aby jutro kręcić z rana zanętę. Lepiej mieć ją od razu gotową i tyle. Tutaj jeszcze te moje ziarno widać, o, takie grube grochy, różne bobiki, nie bobiki, pęczak do tego dodany, wszystko uzupełnione zapachem lin karaś od Trapera z solidną dawką cukru, miodem i tą wodą za chwilę rozrobię też zanętę. Aha, i jeszcze jakie zanęty będę używał. Tak, jakie mam. Match Pro, leszcz piernik, zmieszam 3. Tą zanętę jako taką drobniejszą, trochę bardziej dobrą na jesień. Moją ulubioną też zanętę Sensas Brim 3000. To jest moim zdaniem jedna z najlepszych zanęt na rzekę. No i taką bazową zanętę od Trapera, Trapper Giant River, wody bieżące. Taka grubsza frakcja, żeby po prostu jakąś mieć dobrą bazę. Dobra. No to działamy. Najpierw bierzemy kubeł. Do kubła nasypię sobie tak myślę tyle tej zanęty. Trochę też tej.
I trochę tej. O, widzicie, jaka to jest gruba frakcja? Jest tu jakiś pelet, płatki owsiane, elementy kukurydziane. To wszystko będzie powodowało, że będzie to ciekawa zanęta na leszcze. Tyle towaru? Myślę, że jeszcze trochę. Resztę zanęty sobie zostawię, bo jutro może trzeba będzie ją jakoś rozcieńczyć, spowodować, aby bardziej pracowała. A to mi po prostu na poranek starczy. Najpierw na sucho przetrę, a teraz dodam trochę tej mojej wody. I tym będę rozrabiał. Mało. To jeszcze trochę dam. Moim zdaniem super. Resztę tej wody i ziaren trochę sobie podsączę do pudełeczka jako jutrzejszy dodatek do wędkowania i do domaczania zanęty. A te ziarno, co zostanie, za chwilę powędruje do wody, aby trochę podnęcić miejscówkę na jutro. Tylko tyle, że dodam też do tego ziarna te zanęty, aby po prostu już wprowadzić do łowiska jakiś zapach. I żeby ta ryba była przyzwyczajona do zanęty. I teraz ziarno tak z łyżki po prostu sypnę do wody jako grubą paszę, która będzie poprzedzała moje główne wędkowanie. O! I tak prezentuje się zanęta przetarta. Ona jeszcze sobie wypije tutaj wodę. Teraz tutaj schowam też te ziarno, które mi zostało na jutro. Suchą zanętę. Jako ewentualne dopełnienie jutrzejszego wypadu.
Jeszcze ta łyżka, łyżka, łyżka.
Łyżkę też schowamy, Stasiu. A resztę zabierzemy do samochodu. O Jezu! O! I to na jutro będzie już zapakowane, gotowe. O 4 rano odpalam wędki, mam gotową zanętę, niczym się nie przejmuję. Powiedz, Stasiu, jak będziesz duży, będziesz łowił ryby? Tak? Z tatą?
No dobra, kochani, dzisiaj to już wszystko. Miejscówka podsypana, zanęta gotowa, podstawowe graty schowane. Jutro z rana o 4 się melduję i mam nadzieję, że te grube ryby dopiszą. A żeby dotrzeć do tej miejscówki, trzeba przedzierać się przez taki gąszcz, aż musiałem tutaj ścieżkę zrobić przez pokrzywy. Masakra, czego to ja nie robię dla was. No i dobra, witam serdecznie, kochani. Tak jak wam obiecałem, jestem na rybach, tylko że nie jestem z samego rana, bo niestety od rana padał deszcz. Zresztą nadal pada ten deszcz, tylko że już od południa ma słabnąć. No i postanowiłem, że przyjadę na te ryby, no nie będę sobie odpuszczał, bo niestety albo stety jutro praca. Także kochani, no biorę się do roboty, ale jest jeden mały mankament, o którym muszę wam wspomnieć. Tak też wszystko będziecie tutaj widzieć, bo niestety no trochę jeszcze pada ten deszcz i postanowiłem, że nie będę chował kamery, znaczy chował, umieszczał kamery na klacie, tylko umieszczę ją na statywie pod parasolem <laughs> i jakoś to będzie wyglądać, mam nadzieję. Jak się okazuje, brania są niemalże natychmiast, tylko że póki co małe krąpie, ale może wszystko się rozkręci. Deszczyk przestał padać, trochę wieje. Mam nadzieję, że nie słyszycie tego w mikrofonie. Ale cóż, próbujemy. Na tej wędce jest koszyk 60 gramów na skrętce. Tutaj na tej jest 70 gramów. O, i solidne branie. Także przerzucam. Jest pierwszy krąpik. Także zaczynamy wędkowanie. Nie musi być dużych leszczy. Może to być też takie wędkowanie, powiedzmy sobie, zawodnicze, gdzie będę odławiał małe białe ryby na masę. Także jak coś się będzie działo, to będę włączał kamerę. Jest coś większego, pierwsza ryba. Czy większego jak większego. Jest mały leszcz. Proszę bardzo. Odpaliły się. Dobra, zdejmuję go. I proszę bardzo, następny mały leszcz, czyli coś się dzieje. Proszę bardzo, też jest ładna, prawie 40-centymetrowa certa, w pełni wymiarowa. Ale certy nie przeżywają zbyt dobrze w siatce, także ją od razu wypuszczę.
I jeszcze jedno, brania są cały czas, brania niczym kopnięcia konia, także dzień się zapowiada dobrze. Zobaczymy na jak długo. I deszczyk przestał padać. Miejscówka piękna, naprawdę. A tym mankamentem, o którym trzeba wspomnieć, jest fakt, że ktoś tutaj wczoraj był po moim nęceniu. Sądząc po stanie ogniska, że już nie jest ciepłe, wygaszone i po resztkach ananasa, jakiejś kiełbasce tutaj, to był on tutaj wczoraj wieczorem i próbował robić nockę, tyle że po prostu deszcz go wygonił. No ale też patrząc na to, co po sobie pozostawił, to znaczy jakieś ślady, nie widać resztek zanęty, nie widać jakichś, nie wiem, łusek odskrobanych, tylko jedna, powiedzmy sobie, z drzewa wycięta podpórka. Oznacza, że ten człowiek tutaj był najprawdopodobniej za sandaczem, może jakimś drapieżnikiem i się zwinął, także no nie pokuł mi tutaj tych leszczy, więc dlatego dzisiaj brania są. Deszczu już nie ma, nawet słońce się przebija, ale jest po prostu bardzo wietrznie. Także jak będziecie słyszeć jakieś szumy, to od razu Was przepraszam, bo niestety taką mamy pogodę 11 września. O, solidne branie. O, takie solidne to nie jest branie, krąpik. I mamy chyba coś większego. Chyba, bo branie było konkretne, prawie wędka z podpórki spadła, ale zobaczymy. No nie. Po prostu jakieś zielsko wpłynęło. <laughs> I przy okazji krąpik. I w końcu chyba mamy solidną rybę. Dobre ugięcie do ziemi. No nie. Niestety baby sumek.
Coś idzie, ale chyba coś małego. Trąbik. Mały leszczyk, ale tych dużych wciąż brak. Tak wygląda moje obozowisko. Mało profesjonalnie, prawda? Ale cóż, tak też musi być. I kurde, niebieskie niebo się robi, słonko wychodzi, a całą noc i cały poranek padał deszcz, także no dla mnie fajnie, bo będzie cieplej, ale dla rybek lampa nie za bardzo. No i kochani, chciałbym wam powiedzieć, że to jest ta miejscówka, gdzie z wiosny łowiłem leszcze z kolegą Dimą. I tylko chciałbym wam coś pokazać. Zobaczcie. Tutaj, gdzie ta trawa, to było miejsce, gdzie stała woda i gdzie mi wpadł aparat do wody i go zamoczyłem. Nie wiem, czy pamiętacie, ale była taka scena. A teraz zobaczcie, gdzie jest woda, a gdzie jest moja miejscówka. Tam w dole. Myślę, że dobre 3 metry poniżej tej trawy. Masakra, jaka niska woda. Coś tutaj się uwiesiło, zaraz zobaczymy co. Chyba spadło. Może jakiś mały leszczyk. Mały leszczyk, mały krąpik może. Tak. Mała aktualizacja. Jak widzieliście przed chwilą, biorą głównie małe krąpiki, małe leszczyki, no i jakieś tam małe certki, ale dużych ryb nie widać. Jest to najprawdopodobniej spowodowane tym, że ten leszcz po tym lecie jest jeszcze trochę ostrożny, nie chce wychodzić na żer w dzień, woli siedzieć gdzieś w głębszych dołkach, a jeżeli chodzi o tego typu miejsca, to on wychodzi pobierać pokarm dopiero w nocy.
No i w związku z tym wpadłem na taki pomysł, że mogę zrobić nockę, ale samemu to mi się tak nie za bardzo chce. I kochani, jeżeli ktoś z Was ogląda moje filmy, a jest z okolic Nowego Dworu Mazowieckiego albo Łomianek, to prosiłbym, abyście napisali w komentarzu, zgłosili się, to może się umówimy na taką nockę, bo samemu siedzieć trochę kiepsko, a ja nie mam takich kolegów, którzy chcieliby we wrześniu siedzieć za leszczem nad Wisłą, bo łowią albo sumy, albo sandacze. Także kochani, no piszcie komentarze, możemy się umówić. Teraz będziecie widzieć mnie tak, bo światło się trochę zmieniło, to znaczy słońce jest teraz tam i z tej strony chyba lepiej pada to światełko, także tak postawiłem kamerę i jak coś wpadnie, to będę nagrywał. Mamy godzinę 16:30, wiele się nie zmieniło, jest kilka leszczyków, kilka krąpików, jeden duży leszcz, no i wiadomo, i dwa baby sumki były, no ale cóż, czekamy nadal.
Z racji takiej, że mamy przerwę w braniach, pokażę Wam mój zestaw, bo często się o to pytacie. No i kilka razy już o nim mówiłem, ale mimo wszystko warto powtórzyć tak, aby nowi widzowie mogli też dowiedzieć się, jak ja łowię na feder. Kochani, a więc tak, jeżeli chodzi o żyłkę główną, to stosuję plecionkę. Nie stosuję żyłek, kiedyś stosowałem żyłki, ale one zbyt szybko się zużywały, zbyt szybko przecierały, pękały, skręcały i tak dalej. Także od jakiegoś czasu, od 2 lat używam tylko i wyłącznie plecionki. Plecionka w rozmiarze 0,18. Na końcu tej plecionki montuję mały krętlik. Krętlik, który jest po to, aby nasz zestaw się nie skręcał, aby ryba też po prostu nie obracała się w nurcie. I tak, kiedyś stosowałem przypon strzałowy, który miał dwie długości wędki. Tak mówili różnego rodzaju autorytety wędkarskie z internetu, tak czytałem też w różnego rodzaju pismach. Ale z biegiem czasu doszedłem do wniosku, że przypon strzałowy, który jest długości dwóch wędek, po prostu więcej nam komplikuje sprawę niż pomaga. No i od teraz stosuję przypon strzałowy taki. To jest mój cały przypon strzałowy, na którym montuję skrętkę, bo łowię na skrętkę, nie stosuję rurek antysplątaniowych od kilku lat. A dlaczego taki krótki? Dlatego, że nie chcę, aby cokolwiek mi przelatywało przez przelotki i furkotało, czy też, nie wiem, dawało jakieś dziwne różne dźwięki, bo też może być tak, że ten węzeł gdzieś nam się zaplącze wokół szczytówki, złamie tą szczytówkę, czy uszkodzi wędkę. A poza tym, jeżeli plecionka jest związana z tym przyponem strzałowym za pomocą krętlika, jest to dużo mocniejsze wiązanie niż plecionka z żyłką. Zdarza się, że plecionka potrafi przeciąć nawet grubą żyłkę. Także taki krótki przypon strzałowy, on ma tutaj, nie wiem, z 20 cm. Jest montowany pętla w pętlę do krętlika. Następnie jest montowana skrętka. Jak skrętkę robić, to wszyscy chyba wiedzą, nie będę tłumaczył, ale skrętka długości 10 cm. Ważne, aby była dłuższa od koszyka. Sam natomiast koszyk jest w rozmiarze powiedzmy sobie takim medium, a gramatura to jest 70 gram. Jeżeli chodzi o koszyki, to stosuję koszyki z nóżkami, które mają 70 gram, bądź bez nóżek, które mają 80 gram. Nie stosuję koszyków, które mają 100-120 gram, bo uważam je za ciężkie nad Wisłę i takie walenie o wodę to trochę jest mało taktowne, mało wysublimowane. Lepiej łowić na dość fajne, małe koszyki. Następnie na końcu skrętki montuję też mały krętlik, który dodatkowo blokuje obracanie się ryby w nurcie, znaczy blokuje, pozwala, aby ona się obracała i nie skręcała nam żyłki, tak?
I do tego montuję długi 60-70 cm przypon z żyłki w rozmiarze 0,18, 0,20 jak na leszcza. I na końcu haczyk rozmiar 10, 12, nawet 8. W zależności co chcemy tam powiesić, czy też założyć na niego. Ja dzisiaj łowiłem na dendrobeny i one mi się najlepiej sprawdzały, ale można łowić na rosówki, można na białe, bo już tylko białe mi zostały. Także to wszystko kwestia wyobraźni. No i jeszcze jedno, dlaczego na końcu skrętki montuję sobie krętlik, a nie szybkozłączkę? Szybkozłączki moim zdaniem są za słabe, potrafią przerwać ten przypon, a krętlik, jak wkładamy w niego w pętla w pętlę, to jest naprawdę solidne wiązanie. No i też nie zajmuje to jakoś długo czasu, aby włożyć po prostu tutaj sobie przypon. No i nic, kochani, tak wygląda oto mój zestaw federowy. Plecionka 0,18, nie stosujemy żadnych cieńszych, chociaż niektórzy spece powiedzą wam, że 0,12, feder guma i tak dalej. Moim zdaniem to są bzdury, nie ma sensu. 18 spokojnie starczy, nie stawia jakiegoś wielkiego oporu w wodzie i jest dosyć solidna i można naprawdę duże ryby na nią wyciągnąć. Do tego krótki przyponik w rozmiarze 0,28 ze skrętką i przyponem z żyłki 0,18, 0,16, ale dobrej jakości, plus koszyczek w rozmiarze 70 gram. Dobra, dość tego gadania do kamery, jest wieczór, więc trzeba poprzerzucać zestawy, może jeszcze coś się złowi. I jak zauważyłem, to oczywiście ten fajny leszcz się nie nagrał. No super te GoPro, no fajnie, że jest, fajnie, że ma dobrą stabilizację, ale te problemy z mikrofonem są cały czas. Wystarczy, że podłączę się do powerbanka, żeby ładowała się i jest jakiś problem z nagrywaniem. No nie... Jak już widzicie, jest trochę ciemniej. Mam jeszcze trochę zanęty, wykorzystam ją, wyrzucę w koszyku. Jak będzie, tak będzie. Na nockę nie zostanę, bo i tak nie miałem takiego zamiaru. Poza tym skończyły mi się dendrobeny, a na dendrobeny te leszcze brały. Na białe robaki nie za specjalnie chcą brać. Być może w nocy by się odpaliły, ale też zostało tutaj tyle dane zanęty, że chyba nie ma sensu. Mam trochę ziarna, wysypię je i przyjdę w tygodniu, sprawdzę, zobaczę, czy coś się dzieje. Może właśnie w tygodniu sobie zostanę trochę ze świetlikiem do 22. Przynajmniej dużo spokojniej jest. Wiaterek ucichł. Ale rybki się nie odpalają, nie zmienia się dużo.
O tyle mi zanęty zostało, to wykorzystam i spadam. Nie ma co za bardzo męczyć. Jeszcze będą dobre dni i jeszcze się połowi. Mam silne branie na jednej wędce. Ale kochani, pokażę wam. To są dzisiejsze rybki. Jeden duży leszcz, kilka mniejszych. No i to wszystko za chwilę wypuszczam, żeby ryb nie męczyć. A was zachęcam do subskrybowania, oglądania moich mediów społecznościowych, a głównie kanału. No i do zobaczenia nad wodą. Tak. Mateusz Mięsiarz wypuszcza ryby. Dobra kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą wędkarską przygodę. Widzimy się już podczas najbliższych dni, kiedy będę tutaj znowu coś nagrywał, coś nęcił, coś kombinował jak zawsze. Także nie przedłużam, zachęcam Was do subskrypcji, do komentowania, śledzenia moich mediów społecznościowych, a ja mam nadzieję, że będę nagrywał coraz ciekawsze filmiki, które będą dla Was czymś pouczającym. Także rozłączam się, cześć i czołem, Mateusz Cichocki w Widłach Trzech Rzek.